Tak, moi drodzy, wygląda teren byłej elektrociepłowni w Trzebini na dzień dziewiętnastego marca. Trwa wyburzanie dawnych obiektów. A co tu powstanie? Oglądajcie do końca. W tej chwili, jak widzicie, jest to teren prywatny, a według wszelkich danych w czerwcu ma tu ruszyć budowa. A czego? Oto odpowiedź. U Jędrusia spółka z o o.